Rada Liderów wskazała Sławomira Mentzena jako kandydata Konfederacji w wyborach na prezydenta RP, które zostaną przeprowadzone w 2025 roku. Jak widzicie, liczba polubień oraz komentarzy pod tym tweetem jest zbliżona. Pewnie zastanawiacie się, co to takiego oznacza. No cóż, najczęściej nic dobrego i w tym przypadku nie było inaczej. Wy, jak widać, nie potrzebujecie nawet Korwina, żeby odpalić protokół 1%. Pierwsze moje wybory od 1989 roku, gdzie oddam głos nieważny. Życzę powodzenia, ale ręki do tego nie przyłożę. Ponad 500 komentarzy i ani jednego pozytywnego. Rzeczywiście, wydaje się, że jedyne pozytywne komentarze pochodzą od członków Nowej Nadziei, ale to nieważne. Najważniejsze jest to, co mówią wyborcy i sympatycy. Pierwsza sprawa to obiecane prawybory, których najwidoczniej nie będzie. To duży błąd. Prawybory były obiecane waszym wyborcom. Ludzie w dużej mierze nie są zadowoleni z tego wyboru. Czyli proponowaliście prawybory na prawicy, ale PiS się nie zgodził, więc zrezygnowaliście z prawyborów w Konfederacji? O co tu? Nawet jeśli Mentzen byłby najlepszym kandydatem z największymi szansami na sukces w tych wyborach, to zrobiliście olbrzymi błąd. Dziwna atmosfera rezygnacji Bosaka, odcięcie się od niej Brauna itp. Już lepiej było ustawić prawybory, żeby przynajmniej elektorat uwierzył. Liczę na jasne wyjaśnienie wybranej strategii, wybranej osoby i odejście od prawyborów. Bez jasności będzie mnóstwo hipotez, teorii, które na pewno się nie przysłużą konfie. Ja nie rozumiem, jestem rozczarowana i czytając komentarze widzę, że jest więcej takich osób. Czyli projekt wzorowania się na amerykańskich republikanach skończył w koszu, gdzie prawybory?
My, przypomnę, robiliśmy prawybory w Konfederacji poprzednio przed wyborami prezydenckimi. One wyszły świetnie. Myślę, że daliśmy wzór, jak można zorganizować prawybory. Natomiast to było wtedy. Teraz sytuacja jest inna.
Jako wasz wyborca informuję, że nie podzielam tej decyzji. Obiecywaliście prawybory i do tej pory nie zwołaliście kongresu. To jest kolejna sprawa, która wielu ludziom się nie spodobała, czyli opóźnianie zwołania kongresu, w trakcie którego powinny zostać wybrane nowe władze Konfederacji, w tym nowa Rada Liderów. Przecież Rada Liderów jest nielegalna od 26 lipca bieżącego roku. Tacy z was konserwatyści. Samozwańcza Rada Liderów, której kadencja zakończyła się 25 lipca 2024 roku, ponieważ nie zwołano statutowego kongresu. Układ zamknięty sitwy Wiplera trwa. Sprostowanie. Sławomir Mentzen nie jest kandydatem Konfederacji w wyborach na prezydenta RP w 2025 roku. Od 25 lipca 2024 roku wszystkie działania Rady Liderów są bezprawne. W związku z zaniechaniem wykonania obowiązku przewidzianego w statucie i niezwołaniem kongresu w terminie.
Kadencja władz partii, w tym Rady Liderów, powołanej na podstawie 35 paragrafu statutu, zgodnie z 22 paragrafem statutu, wygasła z dniem 25 lipca 2024 roku, czyli dzisiejsze działanie czegoś nazywanego Rada Liderów jest całkowicie bezprawne. Wyborcy, sympatycy Konfederacji uważają, że Sławomir Mentzen nie będzie w stanie uzyskać dobrego wyniku w wyborach prezydenckich. Fatalny wybór. Mentzen wam kampanię zepsuł w 2023. Mogliście mieć dwucyfrowy wynik i zatrzymać ekipę Tuska w dojściu do władzy, a skończyło się na 7%. W wyborach prezydenckich wątpię, że przekroczy 10%. Mentzen w debatach jest tragiczny. Rok temu nawet Rysiek Petru go pokonał. Czytacie w ogóle komentarze? Pajace, macie szansę iść do drugiej tury, a bierzecie Mentzena, z którym nie przekroczycie nawet 10%. Widzę dwie opcje. Pierwsza, Sławomir Mentzen zrezygnuje sam, widząc tak niskie poparcie wśród elektoratu. W to jednak nie wierzę, bo on musi po trupach do celu. Zatem druga opcja. Startuje w wyborach, zbiera 4-5%, Konfederacja się rozpada, a rywale polityczni świętują. Z tym kandydatem nie przekroczycie 10%. Ja mam wciąż nadzieję, że to jakiś wałek, aby później zrobić comeback, wystawić Bosaka i pójść po zwycięstwo. Przecież wasz własny elektorat informuje o tym, że Mentzen to będzie porażka. Max 8% dostanie. Kolejna sprawa to głębokie przekonanie wyborców i sympatyków Konfederacji, w tym również moje o tym, że Krzysztof Bosak byłby lepszym kandydatem od Sławomira Mentzena. Myślałem, że oczywistością jest wybór marszałka Bosaka. Pan Sławek na wielu polach świętuje sukcesy. Miewa niezłe wystąpienia, ale to człowiek do robienia wyświetleń na TikToku czy YouTubie, ale nie do sukcesu w wyborach. Proszę mi odpowiedzieć, dlaczego nie pan Krzysztof Bosak? Czyli nie chcecie nawet 10% przekroczyć w wyborach? Zamiast postawić na osobę z doświadczeniem, który jest w swoich wypowiedziach wyważony i elokwentny, to wybrali Mentzena, którego pokonał Petru. Już widzę piwo z prezydentem oraz stand-upy z tekstami z polskich filmów. Piękny strzał w stopę, Trzaskowski sobie gratuluje. Powstało też kilka teorii odnośnie tego, który kandydat Konfederacji przyciągnąłby więcej wyborców z innych partii. Jedyny kandydat mogący realnie odebrać elektorat koalicji rządzącej. Świetna decyzja. Nie potrafię sobie wyobrazić wyborców Koalicji Obywatelskiej czy Trzeciej Drogi, którzy zamiast na Rafała Trzaskowskiego czy Szymona Hołownię woleliby zagłosować na Sławomira Mentzena.
No chyba że ostatecznie wystawieni zostaną inni, gorsi kandydaci. Konfederacja popełniła ogromny błąd. Elektorat nie tego oczekuje. Prawybory to było obiecane i każdy ich wyborca na to czekał. Wybór Mentzena nie ma żadnego sensu. Zdecydowana większość wyborców wolała Bosaka. Krzysztof Bosak jako kandydat byłby w stanie przekonać część niezadowolonych wyborców PiS. Pierwszym błędem partii politycznych jest to, że przestają słuchać swojego elektoratu i przestają spełniać jego oczekiwania, usilnie upierając się, że mają rację. W przypadku wystawienia słabego kandydata przez PiS, Bosak miałby duże szanse zabrać elektorat PiSowi, ale jak widać ważniejsze były ambicje. Bosak pokazał, że potrafi je schować do kieszeni dla dobra Konfederacji, Mentzen pokazał, że potrafi dla nich poświęcić dobro Konfederacji. To Krzysztof Bosak jest prawdziwym liderem i oczywistym kandydatem na prezydenta RP. Szanse na przeskoczenie kandydata PiS są astronomicznie małe. Rzeczywiście szanse są małe, ale jednak to Krzysztof Bosak mógłby tutaj osiągnąć o wiele więcej. Mentzen nie jest strawny nawet dla części elektoratu Konfederacji. Bez tej bazy nie przyciągnie nowych wyborców. Brak bazy będzie problemem, kiedy pojawi się inny antysystemowy kandydat. Porażka Mentzena mogłaby wzmocnić Bosaka i Brauna, tylko pytanie, co pozostanie z Konfederacji? Tutaj powiem szczerze, że na chwilę obecną, gdybym miał wybierać między Sławomirem Mentzenem a Krzysztofem Stanowskim, to zagłosowałbym na tego drugiego. Konfederacja tym razem bez prawyborów. Ciekawe, jak to odbiorą zwolennicy Grzegorza Brauna. Wskazanie na Sławomira Mentzena oznacza, że partia chce odebrać wyborców trzeciej drodze. Polska 2050 może teraz wystawić Ryszarda Petru. Marszałek Szymon Hołownia ma prawdopodobnie jedyną w życiu szansę, by zrobić w polityce absolutnie najzabawniejszą rzecz w historii. Konfa wystawia Mentzena na prezydenta. Czy to źle, czy dobrze, nie wiem, ale spory w samej Konfie już teraz będą trwały na pewno. Na jakieś 6-8% go stać, bo wciągnie w swoje głupoty trochę młodych ludzi, ale niczego wielkiego nie osiągnie. Wszystko rozstrzygnie się pomiędzy kandydatem KO versus kandydat prawicy. Reszta kandydatów będzie tłem, w tym ten ponczuś z piwkiem w ręku. I w mojej opinii na chwilę obecną tak to się właśnie skończy. Sławomir Mentzen nie ma najmniejszych szans, żeby wejść do drugiej tury, nawet jeśli kandydat PiSu będzie słaby. Krzysztof Bosak miałby taką szansę, chociaż byłaby ona astronomicznie mała. Kandydat Konfederacji mógłby wejść do drugiej tury, ale tylko ze wsparciem ze strony PiSu. To jednak się nie wydarzy. Jestem przekonany, że w drugiej turze wyborów prezydenckich w przyszłym roku zobaczymy kandydata Koalicji Obywatelskiej, najprawdopodobniej pana Rafała Trzaskowskiego oraz kandydata PiSu. I patrząc na to, kogo dzisiaj proponuje pan Jarosław Kaczyński, To wydaje się, że przyszłe wybory prezydenckie wygra pan Rafał Trzaskowski. Jakie jest wasze zdanie na temat decyzji Rady Liderów Konfederacji o wystawieniu Sławomira Mentzena w wyborach prezydenckich w przyszłym roku? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.